Pojechałam z rodziną w czeskie góry, myśląc, że czeka mnie zwykła wycieczka, ale to, co tam zobaczyłam, rozwaliło mi system. Na początku wszystko wyglądało normalnie, piękna trasa wzdłuż strumyka, śnieg skrzypiący pod butami, cisza, spokój, malownicza trasa. Siostra chciała sprawdzić temperaturę wody, ale jak tylko dotknęła palcem, to stwierdziła, że ma jednak inne plany na życie. A potem szok. Na szczycie miejsca jak z innej rzeczywistości. Zero kas, zero obsługi, nikt nie patrzy ci na ręce. Po prostu wchodzisz, bierzesz, co chcesz. Kiełbaskę, chleb, herbatę, grzane wino, wszystko z podpisaną ceną, a na końcu sam wrzucasz kasę do skrzynki. I uwaga, geniusz level hard. Piwo chłodzi się w górskim strumyku, naturalna lodówka, zero prądu, 100% ekologii, ale to jeszcze nic, bo najlepsze dopiero przed wami. Na dół zjeżdża się na dupolocie. 40 minut mozolnego wspinania, żeby potem w kilka minut śmignąć. Adrenalina, śnieg w gębie, zero kontroli nad życiem, polecam. A jeśli ktoś chce wiedzieć, gdzie dokładnie to jest, to piszcie w komentarzach, bo szczerze, wsadzili mnie do auta, nie pytałam, zaufałam i teraz nie mam pojęcia, gdzie byłam.